Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku kolejny zestaw srebra oraz monet. Lokalnie udało mi się kupić złomu srebra trochę, takie łyżeczki okolicznościowe, próby 800. Niestety każda z nich jest piłowana przez złotnika. Niektóre nie są piłowane. Może uda mi się zamienić je na większą ilość złomu. Tu mamy łyżki takie obiadowe, próby 925. Tu mamy 800. Zapłaciłem za próbę 925 2 zł 30 groszy. Jak na czasy obecne jest to bardzo dobra cena, a za 800 2 zł 10 groszy. Nie jest to taka wysoka cena. Myślałem, że te łyżeczki będą nie tak strasznie piłowane. W takim stanie no niestety chyba je nie zamienię na większą ilość złomu, ale zobaczymy. Jestem nawet zadowolony. Kolejny zestaw monet za kwotę 80 zł. Jakieś takie dziwne przypinki z 1/4 florena. Nie wiem, czemu tak ktoś to zrobił i czy to jest w ogóle autentyk. Możecie napisać w komentarzu. Kolejna 1/4 florena, ale trochę mniejsza ta moneta. Jakiś medalik chyba zrobiony. Tutaj druga przypinka. Nie wiem, do czego służyły te dziurki. Tutaj kolejny ten medalik taki. Tutaj kolejna moneta, 1/4 florena. Znalazłem nawet monetę srebrną. 20 franków belgijskich. Nie wiem, co to jest tutaj wygrawerowane. Czy tak ma być? Zobaczę w internecie. Odkładam monetę srebrną tutaj. Monety okolicznościowe, żetony, monety do wymiany. Do wymiany, no jest tych trochę monet do wymiany. Nawet 2 funty. Moneta okolicznościowa.
5 pensów. 1 pens to nie, 5 pensów. 1 gulden, rocznik 71. To sobie odłożymy na boczek, gdzieś może tutaj. I kolejna paczka. Tutaj na pewno będzie sreberko. Solidarność. Prawdopodobnie typ A. Już Wam pokażę. Zobaczcie, oryginalna patynka. Tak wygląda z tyłu. Naprawdę fajna moneta. Teraz czas na największą paczkę. Jest dość ciężka, więc możemy tutaj znaleźć ciekawe monety. To sobie przesuniemy tutaj. Ale ktoś to zgiął, masakra. Jakieś medale papieskie. Takie coś. Nawet takie coś. Woreczek. Kolejny woreczek. I monety luzem. O, już widzę sreberko. 1 łat, 1924. Bardzo ładna moneta. Ląduje przy sreberkach. Co tutaj mamy? Mamy 50 pensów. Tam, gdzie można wymienić, tam wkładam. 1936. Wygląda to na srebro. 5 łatów. Też ciekawe.
Jeden frank szwajcarski 2014 ląduje do wymiany. Co tutaj mamy? 10 pensów. Nowe 50 pensów. Co tutaj jeszcze zobaczymy? 10 centów amerykańskich do wymiany. O, duńskie ore. 5 ore. Ciekawa moneta. Mamy tutaj 5 franków. Wartość tej monety to 20 zł. Rocznik 68 do wymiany. Kolejna moneta. 1 łat. No, już mi się podoba. Mamy jeszcze jeden woreczek. Tu mamy jednego funta nowego. Kolejne funciaki, funciaki. Dolary, dolary. 20 rapenów, 25 centów. 25 centów, 5 centów, 5 centów, 25 centów, 10 centów, 5 centów, 10 pensów. Francja. Jaki to jest rocznik? To nie jest srebro. 65. Inaczej by to wyglądało. Kanada. Też może iść do wymiany. Jeszcze jeden srebrny pieniążek. Jedna łata. Tu mamy 1 frank 2014. 5 groszy, 49 rocznik. To też się odłoży. 1 peso. Nie wiem, czy to jest srebro, ale raczej nie. Może jakiejś niskiej próby. Odłożymy jako ciekawostkę. Kolejne 5 groszy. 49 rok. Co tu jeszcze mamy? O, to jest dopiero ciekawa moneta. Może ktoś to rozpozna. Może jakiś żeton to jest. Jako ciekawostkę sobie zostawimy. I to by było na tyle. Tu mamy jeszcze jakieś monety. Zobaczcie. Fajne te woreczki nawet zrobili. To na razie sobie odłożymy. O, jest jeszcze funt.
Dobra, możemy sobie te odłożyć monety. Teraz czas na te z woreczka i te tutaj. O, to jest tutaj. Co tutaj mamy? Mamy tutaj 2 złote polskie okolicznościowe, 7 dukatów, 7 dukatów, 7 dukatów. Nie wiem, co to za monety. Będę musiał sprawdzić w internecie. Kolejna moneta. Jakaś bitwa warszawska. Cud nad Wisłą. Nie mam pojęcia, co to jest. Kolejna taka sama, jakiś chyba żeton. Wysypiemy sobie drugą porcję monet. Może tutaj coś ciekawego znajdziemy. Jakieś żetony. Tu jest raczej jakaś taka mieszanka. Zwykła monet. Tu nic nie ma takiego ciekawego, ale warto sobie to przeglądnąć. Trochę Holandii, trochę Danii, ale nic tutaj nie ma. Teraz została nam saszetka. I co tutaj mamy? Monety z PRL-u opisane, wartość znikoma, no jagody 58 rocznik, ale zatyrane. Nic specjalnego, żadnych roczników ciekawych. Monety okolicznościowe.
50 groszy druga RP. To sobie tutaj damy okolicznościowe monety. Nawet jest jeden frank. 1969. Monety okolicznościowe idą na kupkę. I co tutaj mamy? Mamy tutaj papieża. Co tutaj mamy? Monetę z prenumeraty mamy. Kolejna moneta z prenumeraty. Nie wiem, co to może być, czy to jest srebro, czy co. Papież. Oj. Kolejny papież. Jeszcze jeden papież. Nie wiem, co to jest. Jakiś żetonik. 1 euro. Takie jakieś dziwne. Z jakiegoś pewnie klasztoru albo coś. I co tutaj mamy jeszcze? Mamy też monety z roczników. Ale takie pospolite monety. Pewnie ktoś zbierał rocznikami. 85, 87, 83, 86. Pospolite roczniki. Tu też nic ciekawego, 20 groszy. I powiem wam, że no zestaw monet, ten ostatni był nawet ciekawy. Było raz, dwa, trzy, cztery monety srebrne. No, nie jestem bardzo zadowolony. Dałem za to 165 zł. Aż. Ponieważ myślałem, że te monety są coś warte. To było ryzyko. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, cześć.